No. U mnie taka ładna rzepa jest, rośnie. Sucho jest, jak szon. Zresztą widać, jakie liście zwędnięte i to jest takie źle jest z tego powodu. Powinno być trochę deszcza przejść. Jest trochę gęsto posiana, ale jest. Nie jest tak źle jeszcze. Myślałem, że będzie gorzej. Tu ziemioki. Troszkę dziadek wykosił, ja pozbierałem. Wiadro ziemioków pozbierałem już z tego. Także jest dobrze. Wiadereczko ładne ziemioków jest. To, co się wyciągnęło po prostu. To nie tak, żeby coś tam nie ten, tylko to, co się wyciągnęło. Bo trzeba przygotować się pomału do wykopków już. I tak to wygląda oczywiście. To nie tak, żeby my tak jakoś ten, bo dwa rozrzutniki gnoju poszło, no to badylina rośnie. Troszkę nawozu trzeba było dać, no bo wiadomo, że bez nawozu nie będzie, no nie? Azotu, no musi być trochę tego azotu. I nikt nie mówi, że nie daje, że ziemioki ma ekologiczne, czy zboże ma ekologiczne i tak dalej. Wiedziałem, zboże ekologiczne. To jest samotrowa, takie jeszcze gorsze niż tu. To nawet nie ma co, nawet było co kosić, ale musieli skosić. Tam stajenka nie są pokładane, a nic jest na zimę. Na razie nic nie robię, bo miejscami było opryskane. No bo trzeba było opryskać, bo po prostu było tak jak było. Tam w oddali jest słoma do sprzedania. Owsiana, chyba około 40 kostek. Więc tak rzepa. W okolicy nikt rzepy już nie sieje, nigdzie nie widzę. Wszyscy zboża, kukurydze, ziemioków, mało kto sadzi. Dobrze, jeszcze ja robię coś w polu, bo już nie było do kogo wyjść. Ja już mam kaczki gęsi, chociaż do tego wyjdę jeszcze dziada i co. Kocki, chodźcie, chodźcie. Pochowały się w cieniu tam są. Nawet im się nie chce wyjść. Śliwki. Także tak to jest, jak wygląda. No i trudno. Przejdziemy do słomy, zobaczymy jak tam ta słoma. Co, jesteśmy przy kukurydzy? Te suche kukiełki, to leżą takie już. To już trzeba obrywać pomalutku, bo tak jest sucho. To już trzeba obrywać. To też trzeba oberwać już, bo po prostu będzie. No, trzeba przygotować już pod sezon, kurde, jak to się mówi, nawożenia. Czyli musi iść. Kukiełki same lecą. Musi iść po prostu już, no, on musi jechać gnój, kurde. Gnój, później te, później siania i tak dalej. Zasiewy, jak to mówię. A na razie kukurydzę jeszcze zbieram to sucho, co jest. No. Troszkę zaczyna dziubać.
To co sucha, to wyrwę, a to co jeszcze, o, takie ptoszki potrafiły ocerebić już tutaj cupka. To jest taka fajna, trzeba ją urwać już. Ona se dojrzeje już. O, już ona już nie urośnie, jak już przystaje pomału, to już ona już nie dojrzeje. Znaczy dojrzeje, tylko że po prostu no, kurde, przysychoj, no nie, już ma co trzymać taki kukurydzy. To nie pod bizon idzie, tylko będzie rękami uskane, także powieszę się ładnie, kurde. Szukam jaki kolorowy kukurydza, ale nie mogę znaleźć nigdzie. Coś i to strasznie mi to słabo idzie z tą. O, tu jest żółta, przysnięta kukurydza już jest. No, przysła już. A tak gdzie niegdzie powyrywam tylko, bo tu jeszcze są zielone. Ale gdzie niegdzie się powyrywa. No nie ma deszczu, nie ma to już. Już kukurydza już przystaje, także trzeba pomału targać. Taki kawałeczek niewielki był. W labiryncie kukurydzy jesteśmy teraz, także kukiełki są, no jakieś ich są, no nie wiem, co można powiedzieć źle. Nie są za bogate, ale są. Ta jeszcze chce rosnąć. O, zieloniutko, ładniutko. Ta już nie chce rosnąć, bo ta już przysycha, widać? Ta też już przysycha. Ale jeszcze siedzi. Ta już przyschła. Ta już przyschła. Więc ją cyk. Wszystkie żółte. Kurde, szukam jakiejś czerwonej albo coś. Wiem, że taka była tu sana, ale kurde, nie widzę nigdzie. O. O. Cyk. Na bok. Lecimy z tym koksem. Musimy to szybko coś zrobić jeszcze. Znaczy tam, gdzie sucha, tylko wyrywam, a to jeszcze jest takie, o, takie jak już była, no to już ona już, no ptoki, no i no kurde, patrzę, żeby ją zdziubać. Ptoki to ją u siebie. No to jakie ptoki? Kury. Piękne kury, kurde, noszące złote jajka. Wiele nie potrzebują, no ale coś im trzeba dać. Wiecie, tak ptoki potrafiło pierdzielić mi kukurydzę. No trzeba je urwać już, bo co zrobię? Nie ma i wiele, więc labirynt kukurydzy się pomału kończy, tak jak widać. Tutaj jesteśmy. O. Przystaje, przystaje. No to trzeba je uharatać. Uharatamy kukurydzkę ładnie. Nie wszystko, bo nie wszystko, ale troszkę trzeba. Co nieco, bo co nieco. Coś zielonego jeszcze jest, no. No to zielone to już jest.
To nie była posiadana jakoś tak specjalnie, żeby ten tylko. Całe wiaderko kukiełek już takich. Nawet wielkie są te kukiełki. Nie można powiedzieć, że są małe. Z takiego kawałeczka pory kukiełek będzie. Jak są, jakie są, ale są. Buroki w trowie, nawet ich nie widać. Bażanty zaraz sobie dadzą radę z nimi. To jest moja, to jedna wyleciała jakaś chyba. Op. Dobra. A tu jest słoma owsiano. Pod papierami leży. Przykryta. Elegancko owsianka. Żeby deszcz nie lał za nie za bardzo. Będzie do sprzedania. No. A. Około 40 bali trzeba ją sprzedać, bo po prostu nie ma co trzymać tego. Jakby to chciał kupić, to owsianka jest piękna. No. Owsiano słoma. Około 40 bali. Bo mi się nie zmieściło już więcej. Tak to wygląda. Uciekam pomału do chłopci, żeby było. Bo trzeba już iść pomału do gdzie indziej, trzeba robić coś innego. Trzeba wrócić z królą jeszcze i tak dalej porobić. Nie ma czasu na takie rzeczy. Chodzenie i sranie się, że tak powiem. To trzeba robić. Od rana do wieczora. I tyle. Stajonka takie wyglądają. O, jak widać kopa słomy. Gnoju, obornika, żenice i tak dalej. Musimy to zrobić, żeby to było. Także lecimy już z tym wszystkim. Mało do przodu. Będziemy działać. Tu mój labirint kukurydzy. Worek kukiełek tylko jest. Co się da oberwać, to obrywam. Po kolei już. Jak jest sucho, to jest sucho. Mała, nie mała, wszystko obrywamy. Nie ma dużo. Większość bażanty oberwały. Czyli wycięły, po prostu wycięły france jedne. I nie ma. Jak jest sucho, to trzeba oberwać już, bo po prostu no trzeba. Bo trzeba i tyle. <laughs> Nie ma co czekać. Tu będzie siano pszenżyto, więc kukurydzę trzeba pomału wyrywać. Jeszcze przejdziemy. O, tu jest taka kukiełka cygią. Nie są może jakieś duże, ale są, kurde, kukiełki jak trzeba. Są mniejsze i większe. Badyle wjadę mulczerem i zmasakruję, co będę przejmował się z badylami. Mała, duża.
Jeszcze z jedne, ze dwie urwę, jak znajdę. Co to jest? Co to jest? Żółta. Piękna. Leci. Już przysycho, także już nie ma co trzymać. I ta jeszcze nie, ale chyba że ptoki opędzluje wcześniej ode mnie. No. Jak go ptoki opędzlują, w labiryncie kukurydzy jestem. O kurde, a mnie tnie ta kukiełka. Dobra. Narwałem sobie wiaderko. Tak, poprzerywałem gdzie nie, gdzieś pomału, bo wiadomo, o co chodzi. Wiadomo, o co chodzi, że po prostu trzeba to likwidować, zbierać to pomału, bo kurde. Jak mówię, że mam siać tutaj pszenżyto na tym kawałku całym, tego jest tutaj trochę, no to a to już pod koniec września trzeba się przygotować pomału. No to co? Przygotować się, wiadro kukurydzy natargałem. Tam przedtem jeszcze trochę będzie. Taki labirynt kukurydzy. Nie jest tako wielka, ale jest. Kukiełki nie są małe. Jest dobrze. A ja się pomału zawijam. I wszystkim na razie cześć mówię.